Miało powstać wspaniałe, od dawna wyczekiwane przez wrocławian Śląskie Muzeum Sztuk Pięknych. Latem 1880 roku odbyło się uroczyste otwarcie w obecności cesarza. Nastrój obcowania ze sztuką stwarzała już sama klatka schodowa z monumentalnym malowidłem wykonanym przez profesora Akademii Drezdeńskiej Hermanna Prella w latach 1893/94. Budynkowi muzeum sądzony był jednak tylko krótki żywot. W czasie II wojny światowej budynek został poważnie uszkodzony, a w 1964 roku zburzony. Wraz z nim zniknęły również wspaniałe malowidła na klatce schodowej. Oprócz historycznych zdjęć zachował się jedynie projekt tryptyku na wschodniej ścianie klatki schodowej, który znajduje się obecnie w posiadaniu Muzeum Śląskiego w Görlitz. Projekt przedstawia wczesny rozkwit sztuki w starożytnym świecie. W środkowej części stoi Apollon, mityczny bóg wiosny i sztuki. Otoczony mężczyznami, kobietami i dziećmi, siedzi na tronie z instrumentem muzycznym w ręku, przed cokołem uwieńczonym swoim promienistym obliczem. Na obrazie po lewej stronie Afrodyta pozuje przed młodzieńcem Parysem w rywalizacji z Herą i Ateną o ideał kobiecego piękna. Ich rywalizację przedstawiają jednakże tylko symbolizujące zwierzęta – sowa i paw. Obraz po prawej stronie przedstawia skrzydlatego rumaka poety Pegaza, symbol sztuki poetyckiej, podążającego za muzami ponad skałami i morzem. Jako przeciwieństwo dla świata antyku, tryptyk na zachodniej ścianie klatki schodowej ukazuje rozkwit sztuki pod wpływem chrześcijaństwa. W epoce wilhelmińskiej takie monumentalne malarstwo było nieodzownym elementem reprezentacyjnych budowli. Śląskie Muzeum Sztuk Pięknych było dla Wrocławia ukoronowaniem wszystkich inicjatyw promujących sztukę i artystów na Śląsku.